Hej wszystkim, z tej strony Angel i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego odcinka serii Spyro Year of the Dragon, czyli Rok Smoka. A w tym odcinku kończymy sobie na sto procent laboratorium Agenta dziewięć, którego uwolniliśmy w odcinku poprzednim i znajdował się on dokładnie tutaj właśnie przed nami w klatce koło naszego niedźwiedzia Sknerusa, któremu oczywiście musieliśmy zapłacić klejnotami za to, by go uwolnił. W takim razie wejdźmy sobie od razu na dzień dobry do tego etapu. Mam nadzieję, że tak jak w poprzednim odcinku uda nam się zaliczyć to za jednym strzałem na sto procent i nie będzie jakichś komplikacji w stylu, że trzeba będzie zrobić jakiś późniejszy etap, żeby dopiero nabyć jakąś umiejętność czy kogoś uwolnić i dopiero tutaj się wrócić, bo już tak mieliśmy kilka razy z kilkoma etapami.
Co to było? Widziałeś nosoroga? Chyba...
Dobra, więc teraz już wiemy z odcinka poprzedniego, że wcielimy się właśnie
Ach, Agent dziewięć, mój ulubiony uczeń. Wi-
w Agenta dziewięć. Zobaczcie, jak to wygląda. Możemy sobie skakać, będziemy też strzelać z tego co widzę. E, nie mamy jakiejś specjalnej umiejętności, ewentualnie chyba sprint. Dobra, a nawet nie. Okej, tutaj sobie strzelamy i możemy sobie ewentualnie celownik jeszcze zmienić. I to by było chyba na tyle. Dobra, no to w takim razie lecimy. Jak tutaj wygląda sprawa? siedemset gemów, zobaczcie. I trzy jaja do zebrania, między innymi z bombardu i nosorogi. No dobra. Tam mamy jakąś tarczę. Jak to będzie wyglądało? Tu możemy zapewne strzelać sobie. Gemy widzę też możemy zbierać. No dobra. Tutaj ktoś stoi. Czy to jest profesor nasz? Tak jest, dobra. W takim razie weźmy sobie te dwa gemy tutaj.
Będzie jak za dawnych czasów.
Dobra, zestrzel wszystkie atrapy pojawiające się nosorogi również. Dobra. Czyli tak. No ale to będzie ciężko, powiem wam szczerze, bo ten celownik to jakoś tak dziwnie chodzi. A właściwie to bardzo szybko się go przemieszcza. Dobra, nosorogi są tam, więc możemy sobie w nie strzelać. Tu musimy po prostu wszystko zestrzelić po to, żeby nam się pewnie odblokowało dalsze przejście. Tak podejrzewam. Tak jest, doktor się, zobaczcie, teleportował teraz. W takim razie mogę specjalnie i spokojnie iść sobie dalej. Aha, tutaj musimy sobie strzelać. Widzę, że celownikiem nie musimy jakoś dokładnie mierzyć. Mając go wypośrodkowanego, strzelamy po prostu przed siebie. Więc może i nie do końca jest aż tak źle.
Dobra, co nas tam czeka, nie wiem, ale sprawdzimy sobie tutaj. O, tak jak myślałem właśnie. I nie wiem, jak to teraz zniszczyć, więc prawdopodobnie będzie trzeba tutaj później wrócić, żeby sobie te skrzynie wszystkie załatwić. Może mamy jakąś specjalną inną broń, kto wie. Chociaż na razie nie zauważyłem. Dobra, co nam tutaj powie profesorek?
Wielka banda nosorogów urządziła zasadzkę. Teraz tylko czekają, aż usunę pole siłowe. Przypuszczam, że będą się pojawiać, aż strzelisz w czerwony przycisk alarmowy obok drzwi, przez które przechodzą.
Okej, czyli musimy zestrzelić przycisk. Zobaczcie, czerwony przycisk, by zamknąć nosorogi, inaczej będą cały czas się pojawiały. No dobra. Idą faktycznie, ale będą dawać gemy, czy nie? No nie będą. Gdzie jest ten przycisk? To był ten przycisk, okej. No to wiemy już, o co chodzi. Czy ja tam zniszczyłem przed chwilką, kurczę? Wow. Czekajcie, bo to prawdopodobnie będę mógł podnieść i kto wie, czy tym nie zrzucę... Nie, to się rozbija, okej. W takim razie nie. No szukam sposobu na tą skrzynkę, która była wcześniej, pamiętacie? Metalową. Nie można jej zestrzelić. O, tak sobie będziemy to załatwiać wszystko. Tu chyba będą kolejne gdzieś drzwi. Tak mi się wydaje, bo biegnie tych nosorogów sporo. Już widzę przycisk, zaraz go sobie zestrzelimy i już zestrzelony, dobra. Tam można wejść do środka? Chyba nie bardzo. No dobra. O, zamknęły się, proszę bardzo. A tutaj się chyba otworzyło przejście nam. No dobra, wchodzimy. O, jest profesorek znowu.
Te wskaźniki pokazują, że za ekranem kryje się banda nosorogów. Uruchomię platformę widokową, a ty strzelaj do wrogów, gdy będą atakować.
No dobra.
Zalecam skorzystanie z trybu snajperskiego.
Tryb snajperski, czyli przybliżenie po prostu, okej. Zobaczmy. Gdzie wy jesteście? Tam są, okej. Tryb snajperski to jest to, ale ja sobie jeszcze tutaj... Czekajcie, bo oni też do mnie strzelają. Kurczę, spadłem. Czyli od nowa, okej.
Spróbuj nie sp...
Dobra, w takim razie, gdzie wy jesteście? Tam. Dobra, udało się, jeden. Tu jest jeszcze jeden. Ciekawe, czy za moimi plecami się pojawiają. Chyba niekoniecznie. Wydaje mi się, że chyba tylko tutaj. Tak jest. Dobra, jest kolejny. To nie jest tak ciężko, skoro są tylko przede mną. Dobra, chyba się udało.
Wykończyłeś ich!
Myślałem, że będzie jajo za to, ale widzę, że nie. Teraz możemy sobie wszystko tutaj pozbierać.
Tych gemów nam chyba trochę wpada, bo ja widzę po pięć dziesięć sztuk. Dużo fioletowych i żółtych, a one właśnie są punktowane za większą liczbę. Dobra, tam mamy się teraz udać, ale tutaj chyba wszystko już, co? Chyba tak, jak to wygląda? sto pięćdziesiąt siedem gemów już mamy. Sporo.
Tak jak myślałem, w maszynowni wprost roi się od ptaków. Aby zwiększyć celność i trafiać w ptaki w gniazdach, skorzystaj z trybu snajperskiego.
Dobra, tryb snajperski. O, proszę, tutaj mamy jeszcze oddalanie i przybliżanie obrazu. O tym nie wiedziałem. Okej, gdzie są te ptaki przede wszystkim? Są tutaj. Faktycznie. Jeden. Dwa. Tam jest jakiś jeden ptaszek. Dostał. Tu widzę jednego gdzieś. Odbija się pocisk, więc podejdę troszkę bliżej. Jeszcze się odbija ten pocisk, dziwna sprawa. Teraz już powinno być ok. Oberwał. Tam jest jeszcze daleko jeden. Oberwał. I jeszcze nam jednego ptaka brakuje. Tutaj nie. I nawet go nie widzę. Co jest najlepsze. Ale słyszę. Czekajcie, gdzie on jest? Zaraz go sobie poszukamy. Pierw pozbieramy sobie gemy też, które są tutaj rozmieszczone dookoła. Chyba jest tutaj na górze, takie mam wrażenie. A tam siedzi, dobra. Dostał.
Dobra robota, ag-
O, proszę, i dostaliśmy jednak jajo. Biula.
Mogę znów włączyć generator grawitonometryczny.
Czyli tu będzie chyba koniec etapu. Wow, kolejne ptaszyska wyleciały i to mnóstwo ptak ptaków. Wow, wow, wow. O kurczę, lecą prosto na mnie, ale jaja. Czyli co, na nowo muszę je chyba załatwić. Chociaż prędzej to one mnie załatwią chyba. I chyba już to zrobiły, no właśnie. Dziwna sprawa. Za to będzie pewnie drugie jajo. No dziwna sprawa o tyle, że przecież ciężej jest tutaj właśnie tą małpą, kurczę, te ptaki załatwiać, zobaczcie. Muszę sobie znaleźć dobrą miejscówkę. Będą mnie zaraz pewnie atakować. Może tak będzie łatwiej. O właśnie, być cały czas w ruchu, żeby nie mogły w ogóle wylądować na mnie. O właśnie, ja sobie... O kurczę, ten już mnie zaraz dorwie na bank.
Patrzcie się, nie mogę trafić w ogóle tych ptaków. A może i tyłem faktycznie będzie łatwiej? Lepiej? Dobra, coś tam trafiam. Pięć w sumie już ubiłem. A nawet sześć, siedem. Dobra, jeszcze tam zostało na górze kilku. Kilkoro. Wow, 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 wow. Oberwał jeszcze trzy ptaszyska. Gdzie one są? Tam jeden siedzi. Dobra, dostał. Jeszcze dwa. Jeden. Tutaj są dwa. Okej. Nie powinno być jakiegoś problemu. Serio? Aż tak ciężko jest trafić? Naprawdę? Dobra, dostał. Ciekawe, czy będzie w nagrodę drugie jajo.
W laboratorium jest czysto i od razu...
Dobra, udało się to zrobić. Ja teraz tylko przebiegnę jeszcze jedną rundę dookoła. Czy gdzieś tutaj nie pominęliśmy jakichś gemów? Może się okazać, że coś zostało. No i proszę, jest dzban. Pięć gemów. I to chyba będzie koniec. Tędy. Tam jest znowu profesor. Zanim zagadamy, to oczywiście... O proszę, są nosorogi też. O, te mają jakieś tarcze. Dziwna sprawa. A co to jest takiego? Prosi się, żeby aż to podnieść po prostu. A, to było życie, zobaczcie. Może powinienem w głowę celować wtedy. Nie mam pojęcia. Zaraz sprawdzę wszystko, tylko na razie sobie po prostu pozbieram gemy. Dobra, zostawię ich. Pewnie nam profesor zaraz wytłumaczy, o co tutaj chodzi, jak się ich pozbyć. Nie wiem, czy to nie jest jakaś nowa broń. Co to jest takiego? dziesięć, okej. No to chyba tym. A czekajcie, jak tym się strzela? To jest pytanie. Jakoś na pewno. Okej, rzucamy. To są jakieś bomby chyba. Dwa. Wow, to już chyba wiemy, jak sobie, kurczę, zniszczymy wcześniejszą skrzynkę metalową. Zobaczcie. Kurczę, nie mogę go trafić. Dobra, teraz sam raz. Tam są kolejne.
Zostało już tylko...
No kilku nosorogów, ja wiem, dobrze. Tylko tak, o i tutaj jest skrzynka też taka metalowa. Ale to możemy sobie, zobaczcie, odnawiać amunicję. Tylko ciekawe, czy tam potem skoczę, spróbujmy.
Ok, jak przytrzymamy sobie przycisk, to jest celownik, możemy sobie dokładnie wymierzyć. O, właśnie o to chodziło. Jak tam sprawa z gemami? dwieście osiemdziesiąt osiem, no to gdzieś musi być jakiś portal, tak podejrzewam. Dobra. Jeden oberwał, drugi nie oberwał. Ale tu chyba wystarczy rzucić. Wow, odbiło się wszystko. Dobra, już cię mamy. Kurczę, gdzieś mnie przeniosło.
Bardzo dziękuję.
Ale dostajemy za to jajo kolejne. Dobra, jak tam sprawa? Zestrzel łodzie, czyli musimy zestrzelić jeszcze jakieś łodzie. Wow, dużo gemów poleciało tutaj. Tego się nie spodziewałem. Do domu nie wracamy, bo my będziemy chcieli na sto procent ten etap zrobić. Tymczasem potrzebujemy, kurczę, właśnie bomby, żeby rozbić tego typu skrzynię. No dobra, w takim razie trzeba stąd wyjść. No i praktycznie jesteśmy przy tej bombie. Tam jeszcze musimy się dostać też. Dobra, weźmy sobie to. Pójdziemy rozwalić tamtą jedną skrzynię metalową. Proszę bardzo. Ciach. No trochę się posypało. czterysta pięćdziesiąt jeden gemów, więc to nie jest, kurczę, mała liczba. Czy to jest właśnie łódź? Nie, tam zaczynaliśmy. To jest początek naszego etapu. A my musimy się dostać w inne miejsce zupełnie, najprawdopodobniej. Przydałoby się zregenerować też. Dobra, weźmy sobie to. I teraz tak, tam mamy jakiś... A tu jest generator, możemy w niego strzelić chyba, co? Czy może trzeba bombą rzucić? Oho, chyba trzeba przerzucić górą. No i ładnie, dobra. Teraz możemy sobie tutaj wejść i pozbierać... O, i są łodzie, zobaczcie. Także dostaniemy jajo chyba za to wyzwanie. Dobra, rzucamy. Proszę bardzo, ile gemów nam tutaj daje. Chyba wszystko mamy tutaj zebrane. sześć łodzi do zniszczenia. pięćset dziewięćdziesiąt dwa gemy. Brakuje nam tylko sto osiem gemów do siedmiuset. Naprawdę fajne, nie zapeszając, w tym świecie czwartym póki co są póki co levele. Dobra. Czy możemy zestrzelić je normalnie, czy nie? Możemy. Dobra, to jest dobrze. W takim razie. Bo szkoda nam będzie bomb przecież marnować. Wow, nie wiem jak to się stało, że tamten oberwał. Czy to był przypadek? Tamci są daleko, ale tu już jeden... Ojoj, kurczę, nie, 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 wskakuj, wskakuj, nie udało się. No dobra, trudno.
Za bardzo podszedłem do krawędzi i niestety poleciałem. Ale nic się nie dzieje, kontynuujemy, tylko czekajcie, bo my jesteśmy na tej platformie teraz, więc musimy sobie na nowo do tych łodzi podejść i chyba wszystko nam się teraz zrespiło, że tak powiem. A może niekoniecznie. Dobra, przede wszystkim to musimy zniszczyć znowu. Jeszcze raz. Dobra, udało się. No i dobra, strzelamy. To szczerze mówiąc wystarczy stać w jednym miejscu i strzelać też w jedno miejsce, bo i tak wszyscy prędzej czy później tędy przepływają, więc to jest kwestia po prostu czasu. Filozofii jakiejś nie ma, zobaczcie, już trzech. Poczekamy sobie teraz tutaj, aż podpłyną. Dobra, jeden został. Wow, bo zaraz znowu spadnę, muszę uważać. Tamten w kółko się kręci gdzieś w tym rejonie, więc powinien zaraz się napatoczyć. No i się napatoczył i jeszcze tamten nam został. I to będzie po wszystkim pewnie, nie wiem gdzie się jajo pojawi, pewnie koło nas po prostu. Dobra, tak powinno być ok. O proszę, wygląda na to, że ten ostatni chyba jajo będzie miał. No i rzeczywiście wyleciało z łódki tony. Dobra, także jaja mamy wszystkie, na to wygląda. I teraz potrzebujemy jeszcze zebrać pozostałych gemów, których powinno być sto osiem gdzieś. No i domyślam się, gdzie mogą być, tylko nie wiem, czy aż tyle. Bo przecież mieliśmy na początku etapu, o ile pamiętacie, tą skrzynię metalową, którą wypadałoby zniszczyć właśnie przy pomocy bomby. No i zaraz zobaczymy, czy tam będzie aż tyle gemów. A jest to możliwe, bo przecież bardzo dużo żółtych gemów było w tych skrzynkach wcześniej. Chyba że jakieś pojedyncze jeszcze jednostki ominąłem, dlatego się tak po drodze rozglądam. Tutaj nie bardzo. Myślę, że powinno być tam wszystko. Czyżby coś z tyłu jeszcze było? Nie. Dobra, tu jest ta skrzynia. No to zobaczymy. Oto chwila prawdy. Czy tutaj będą wszystkie gemy? No sprawdźmy. Jednak nie. Zobaczcie, zobaczymy zaraz sobie, ile brakuje jeszcze. sześćdziesięciu. No to gdzieś musi być jakiś sekret w takim razie. Innej możliwości raczej nie ma.
No i na pewno nie tam, bo tam zaczynaliśmy etap. W takim razie szukamy. Musimy się rozejrzeć za czymś podejrzanym. A co tam jest na górze? Wiecie co? Kto wie, czy tam nie ma jakiegoś sekretu? No właśnie, co to jest to czerwone? Damy radę tam dostrzelić? Chyba nie bardzo. Chociaż? Wiecie co? Chyba zestrzeliłem to coś. Cokolwiek by to nie było. I ciekaw jestem, czy możemy jako małpa się wspinać właśnie. O nie, tylko tam nie spadaj. Dobra. Może po jakichś pnączach będziemy mogli się wspinać. Kto wie, tego nie sprawdzałem. Może jakąś... O, proszę bardzo. Ja chyba zestrzeliłem ten gem właśnie z tego balonika, czy cokolwiek by to nie było na górze, to czerwone. Dobra, ile nam zostało tych gemów teraz? trzydzieści pięć, także wyglądałoby na to, że dziesięć i dwadzieścia pięć. Dobra, no to w takim razie rozglądamy się gdzieś na górę. Może więcej będzie tego typu elementów do zestrzelenia. A tutaj wskoczymy? Nie. Dobra, w takim razie idziemy dalej. Będziemy się rozglądać przede wszystkim gdzieś do góry, nad głowę, bo może się okazać, że... Chociaż czekajcie, bo z tego co się orientuję, to przecież ważka może nam wskazać drogę do gema. Jeśli sobie jakimś tam przyciskiem... O właśnie, poczekajcie. I właśnie gdzieś nas tam naprowadza, zobaczcie. Widzicie? Dobra, idziemy dalej. Co by nie było. Pokaż nam. Tu jest balon, patrzcie się. Tym razem żółty, za dychę, czyli brakuje nam jeszcze dwudziestu pięciu. I wszystko będziemy mieli zebrane. No to nie ma wątpliwości, że gdzieś na pewno jeszcze będą takie balony, których po prostu wcześniej nie zauważyliśmy. Być może i tutaj, chociaż tutaj bym zauważył, bo te ptaszyska żeśmy zestrzeliwali, więc raczej w tej lokacji już nic nie zbierzemy. Ewentualnie tutaj poza tą lokacją, gdzieś na górze. I zaraz sobie sprawdzimy dokładnie. Na razie nic w oczy się nie rzuca. A ta skrzynka? Ona nam produkuje te bomby, więc raczej jej się nie niszczy. Tam jest, zobaczcie, po drugiej stronie. I kto wie, czy to nie będzie za dwadzieścia pięć punktów. Co by nam dało sto procent?
Czekajcie, z tej strony go nie widać. A i tam jeszcze jest. O kurde, jest ich więcej znacznie, zobaczcie. Dobra, jeden, dwa, dycha, pięć, czyli jeszcze dycha. I zestrzelimy go sobie stąd. Mam nadzieję, że trafię. Jeszcze raz, jeszcze raz. On się tak unosi, że powinniśmy go stąd zestrzelić. O, proszę bardzo. Dostał. Podejrzewam, że to będzie chyba koniec, ale pewności też nie mam. Zobaczmy. No to nie jest za dziesięć chyba. Za pięć, czyli brakuje nam jeszcze jednego gema gdzieś. Tutaj, zobaczcie, jest. No i mamy wszystko. Proszę bardzo, siedemset na siedemset. Jaja. trzy na trzy i sto procent laboratorium agenta dziewięć. Także w tym momencie możemy zakończyć odcinek, ponieważ poziom zaliczony na sto procent i oczywiście w kolejnym odcinku będziemy działać inny poziom na sto procent również. Tylko trzeba przemyśleć właśnie jaki. Myślę, że skoro zrobiliśmy sobie już tutaj laboratorium agenta, to być może wrócimy sobie do fabryki fajerwerków właśnie, w której potrzebowaliśmy naszego małpiego agenta po to, by mieć dostęp do wcześniej niedostępnej dla nas lokacji. I chyba tam za pomocą właśnie tej postaci zbierzemy pozostałe gemy, które, których tam nam brakuje do zebrania. Możemy sobie to sprawdzić. Zobaczcie, fabryka fajerwerków. Tutaj ewidentnie nam brakowało właśnie troszkę gemów i dwóch jaj, jak widać. I podejrzewam, że to wszystko zrobimy właśnie w dodatkowej lokacji naszą małpką, świeżo co zdobytą czy uratowaną, jak to woli. Także na daną chwilę bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście jak pojawi się następny odcinek Spyro Year of the Dragon, zapraszam do oglądania i nie tylko. Możecie śledzić wszystkie filmy na kanale, dlatego zachęcam do zasubskrybowania kanału i wciśnięcia ikonki dzwoneczka, dzięki czemu dostaniecie powiadomienie, jak tylko na kanał trafi nowy film. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dzięki jeszcze raz i do usłyszenia. Na razie wszystkim.